Siemaneczko, to jest czwarty odcinek Easy Wojny Gildii. Ja jestem Gami i w tym odcinku będziemy rozwijać dalej gildię, ponieważ nice. Nikt nas nie zaatakował, wyjątkowo nikt nas nie zaatakował, więc mamy szansę trochę tam powiększyć tą gildię. I przywitajmy się z nimi. Już tutaj nagrywałem jak zwykle, więc się przywitamy. Ale nie wyszło jak zwykle coś, ale nic nie zrobiłem. No to idziemy na G-dom i... No i co? No i będziemy budować. Tutaj zrobiłem taki magazyn. Magazyn. I tutaj będzie szło takie jakby wejście tam na dół i tam będziemy robić takie tunele. I tu będą prowadzić, nie wiem, o już jesteśmy. Do kopalni czy tam gdzieś. To jest tutaj, tam skaczemy. Pyk. No i jesteśmy. Na razie tylko takie coś tutaj mam. W ogóle tutaj nic nie budowałem, tylko takie wejście. Jak ja mam. Aha, jeszcze baza. No dobra. I tutaj będziemy tylko kopać. Na razie nie będziemy nic wielkiego tam robić. Po prostu chcę ją rozbudować, żeby było spoko, nie? Rozbudujemy ją i będzie normalnie. Oczywiście tu będzie inaczej, bo tu nie będzie z takiego kamienia, tylko tu będzie z desek. Ja już mam las, sobie homa zrobiłem i sobie pozbieramy drewna i będzie wszystko ok. No i tutaj będą takie tunele, na przykład farma. Zwierząt tu nie będzie, bo tutaj jak wprowadzić zwierzęta? No to tutaj na pewno będzie... Tutaj na pewno będzie na przykład enchant, na przykład farma, na przykład stoniarki, no na przykład nie wiem. No nie wiem. No jakieś tam rzeczy. Jakieś tam zrobimy. A tutaj to może być, nie wiem, na przykład villagery. Wszystko się zrobi, ogarnie się wszystko. Ach, te playerzy to są takie cioty. Oni grać nie umią, jak grają na tych, ale już raz o nich mówiłem, więc po co mam siły marnować i głos na nich. Trudno. Ja tam nie będę się na nich marnował, na tych cwelów, nikt ich nie lubi i takie debile, to są takie cioty. No właśnie, i o to mi chodzi właśnie. No i już ci, no i nikt nie lubi playerów, to są cioty takie, cheaterowcy, no trudno, nie?
Spoko. No i co? No i będziemy tu robić, nie? To najpierw zrobimy na przykład, nie wiem, farmę jakąś zrobimy. I zrobimy tu farmę. Tam zrobimy villagerów. O, magazyn możemy zrobić jakiś większy, lepszy, fajniejszy. Pokoje możemy zrobić, ale to tam jakoś to zrobi, nie? Ale zrobimy. Spokojnie to zrobimy. No więc co? Tutaj będziemy na pewno bezpieczniejsi. Bez żadnego problemu tu. Kurde, pochodni nie mam. Ale na szczęście mam nick. No i o to chodzi. No i tu sobie pokopiemy trochę. No Jezu, ten żwir. O Boże. <clears throat> Jestem trochę chory. Dzisiaj w szkole coś mnie głowa bolała i chory jestem. Nie wiem od czego. Zmiana pogody jest, było tak cieplutko, teraz pada deszcz i może od tego mnie głowa boli. Raczej tak, bo od niczego innego nie może mi głowa boleć. Nie było długo odcinków, bo nie miałem czasu nagrywać. Wszędzie wyjeżdżałem. Cały weekend mnie nie było, można powiedzieć, że w domu. A jak przyjeżdżałem, to już wieczorem, to już mi się nie chciało. Ale już jest odcinek i możecie sobie pooglądać. Oczywiście jak te kopanie wam się znudzi, to możecie sobie przyspieszyć albo nie wiem. Pominąć się to możecie. No ale wiecie. O, i mówię wam od razu o tego, kogo dodaję do gildii, bo wiem, że dużo osób chce do mojej gildii i właśnie o tym będę mówił. Do mojej gildii dodaję tylko 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. Do mojej gildii dodaję tylko ludzi ze Skype'em. Może Skype'a w tym opisie podam. Może nie, nie wiem jak nie wiem czy co robię. Nie, może zapomnę, może nie. Zobaczymy. Jak podam, to oczywiście możecie zapraszać, tylko jak już tam mówicie, że chcecie zaprosić, to dawajcie niki albo na przykład, nie wiem, nazwy z YouTube'a, to bo ja nie będę wiedział, czy mam zaakceptować, czy nie. No i okej. I co ja robię w ogóle? No i tyle, nie? I oczywiście tam będzie. No nie wiem. O, zrobiłem tego. Playlistę pierwszą moją z survivalu. Może będzie jakaś taka druga, ale dłuższa już edycja survivalu. Albo jeszcze dojdziemy.
O! I chyba chcę tego, powrócić do PvP, ponieważ miałem bana na nim i nie mogłem nagrywać. Miałem tam laga. Laga miałem i tego, i biłem ludzi, oni mnie nie mogli bić, bo miałem laga. I tego, i dostałem bana, bo myśleli, że mam tego, tam jakiegoś cheata. Nawet nie pamiętam o jakiego mnie oskarżyli. No i co? No i tyle. O Boże. No i takie życie, nie? I teraz już chyba nie mam bana, mam taką wielką nadzieję, bo w ogóle nie byłem na tym. No to trudno, nie? W ogóle nie byłem, no i gitara. No w ogóle, znaczy, no kurde. W ogóle na PvP nie byłem od tego razu. Już nagrywałem. Nagrywałem akurat wtedy. Nagrywałem i bana dostałem. Bana dostałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Albo nie, ja to może przewinę, bo to zrobię te wszystkie tunele na 16 najpierw. Pomyślałem, że lepiej nie robić tego cięcia i kopię dalej, bo mówię, może pogadam trochę tutaj wami. Tam, bo kopię sobie, to już robię ostatni tunel, więc co tam. Nic się nie dzieje, nie? Ale tam zrobiłem jeden tunel bez was, no i co? Nic. Tutaj miałem trochę problemy, bo tam za daleko poszłem, potem liczyłem cały czas i nie mogłem dobrze naliczyć. Nie wiem czemu. Teraz już dobrze naliczyłem. I są wszystkie tunele pięknie zrobione. Tu, tu, tu i tu. Jeden jest za krótki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No dobra. Idziemy na środek i to ocenimy. No nie, dobrze jest. No dobra. Kurde, pochodnia by mi się A dobra, mam węgiel. To nawet dobrze. To tam wywal. Dwie na razie na karę. Oświetlimy trochę tutaj. Okej. Tu jeszcze. Jest. Jest jasno. O Boże. No dobra, no to co?
Boże, ten mi tutaj wchodzi. No dobra. No nie wiem. Możemy tego żwira tutaj wywalić, bo będzie nam przeszkadzał tylko. Już wolę bruk tutaj postawić. Gdzie tu jest jeszcze żwir? Dużo tego żwira. Trafiłem na jakiś taki duży żwir, ale jest duży. No nie wiem czemu. Ja nie lubię żwira, dużo żwira akurat. Tu nie ma w ogóle żwiru. Tu będzie się najłatwiej robić. Oczywiście podłogę, bo ja teraz podłoga, nie? Ciekawe, czy mi tam trochę wystarczy. O, stak jest oluju. No to dobrze nawet. Okej, no to już może... Chyba stak wystarczy na to. Kurde. Jestem chory, zaraz kichnę. O kurde. No dobra. Nie, to powinno wystarczyć na ludzie. Jeszcze tam mam 17. Nawet myślałem, że tutaj coś tam. Kurde, ten tam muzykę słucha. Mam nadzieję, że nie będzie nic słychać, bo będzie tylko ogłuszać tutaj. Obok. No. I tak będzie całe. Te boki to będą z cegieł, tak jak przeczuwam. Tak przeczuwam i tak zrobię chyba. W ogóle masakra. Ten to już chyba przez tydzień nie był, ten Cox VIP. Bartek też jest rzadko. Patryk Ziom to w ogóle też rzadko. Ale Cox VIP to najdalej. Jest w ogóle masakra. I ty może wystarczy. Nie, nie wystarczy. Jednego chyba nie wystarczy. Albo my najpierw to zrobimy. To najpierw zrobię. Od razu będzie taka dziura na wejście. Taką dziurę. I kurde, muszę kończyć. No to co? To było tyle w tym odcinku, bo muszę kończyć, bo mi się czas już kończy i mam mało miejsca na dysku i zaraz mi się skończy, więc żegnam się z wami. Jeśli film się wam spodobał, to łapkujcie oczywiście, subskrybujcie i komentujcie. Jeśli podoba wam się kanał, oceniajcie.